W tym tygodniu rozpoczynamy pierwsze dni specjalnych wydań NXT i AEW, Great American Bash czy może Fyter Fest, które show okazało się lepsze w tym tygodniu. Także bez przedłużania, panie i panowie, ja nazywam się Paweł z What is Wrestling i zapraszam na podsumowanie tygodnia. Monday Night Raw mieliśmy rozpocząć od podwójnego podpisania kontraktów na Extreme Rules. Jednak kiedy tylko rozpoczęło się show, na ringu miejsce miała bójka między Asuką a Sashą Banks i Bayley. Kobiety musiała rozdzielać ochrona. Host podwójnego podpisania kontraktów Samoa Joe wyraźnie tracił kontrolę. Później do towarzystwa dołączyli jeszcze Drew McIntyre i Dolph Ziggler. Drew powiedział, że na Extreme Rules ma zamiar mocno uszkodzić Dolpha. Jednak, żeby nie było, da mu przynajmniej wybrać stypulację. Ziggler miał już coś powiedzieć, jednak wtedy przerwała mu Asuka. Wdała się ona w dyskusję ze swoją przeciwniczką Sashą Banks. Legit Boss powiedziała, że na Extreme Rules wygra tytuł Raw Women's i razem z Bayley będą dominować nie tylko obie szatnie, ale także całą federację. Po tych słowach zapieczętkowała swój kontrakt. W końcu doszło do brawlu między mistrzami i pretendentami. Ostatecznie w ringu zostali Asuka i Drew McIntyre. W walce wieczoru dzisiejszego show odbędzie się Mixed Tag Team Match między mistrzami a pretendentami. Następnie w ringu pojawił się The Big Show. Ponownie wyraził on swoją wściekłość odnośnie tego, co Randy Orton zrobił Edge'owi i Christianowi. Wtedy przerwali mu Angel Garza, Andrade i Zelina Vega. Andrade wyśmiał Showa za to, że nazywa się legendą. Za chwilę Big Show doświadczy tego, czego za niedługo doświadczą Street Profits. I wtedy będzie mógł pozdrowić Edge'a i Christiana. Jednak zanim doszło do brawlu, na stage'u pojawił się Ric Flair. Powiedział on, że Randy mógłby się tu zjawić, jednak tego nie zrobi. Jeśli Big Show pokaże Randy'emu, że jest warty jego uwagi, wtedy może przyjdzie się skonfrontować. Kiedy Ric odszedł, na arenie pojawili się Viking Raiders, atakując Latynosów. Doprowadziło to do tag team meczu, który wygrali Andrade i Garza. Po walce Andrade był wściekły na Garzę, że ten skradł mu przypięcie. W późniejszej części show obaj panowie zmierzyli się w handicap meczu z Big Showem. Jednak walka zakończyła się całkiem szybko, ponieważ w trakcie starcia Garza opuścił ring, mówiąc, że skoro Andrade tak pragnie dostać swój moment, to droga wolna. Oczywiście Big Show bez problemu poradził sobie z Latynosem. Kolejnym segmentem były przeprosiny ze strony Setha Rollinsa. Monday Night Messiah przeprasza Reya Mysterio. Jednak nie przeprasza go za to, co już zrobił, a przeprasza za to, co będzie musiał zrobić. Seth nie chce być zbyt radykalny, jednak jak będzie trzeba, to może posunąć się bardzo daleko. Na Titantronie pojawili się wtedy Rey Mysterio i Dominic. Oczywiście wdali się oni w dyskusję z Sethem, aż przerwali im Aleister Black i Humberto Carrillo. Doszło więc do tag team meczu, Carrillo i Black kontra Rollins i Murphy. Walkę wygrali heelowie i po tym starciu Rollins założył Humberto maskę Mysterio, po czym wykonał mu Curb Stomp na stalowe schodki. Następnym starciem była walka mistrza United States Apollo Crewsa z MVP. Jednak przez rozproszenie po prawie 7 minutach walkę wygrał MVP. Po walce Apollo rzucił się na niego, jednak wtedy został powstrzymany przez Bobby'ego Lashleya. Na pomoc mistrzom przybyli Ricochet i Cedric Alexander. Doprowadziło to do walki między Ricochetem a Lashleyem, którą oczywiście wygrał Bobby. W walce wieczoru Drew McIntyre i Asuka zmierzyli się z Dolphem Zigglerem i Sashą Banks. Ostatecznie jednak dzięki roll-upowi Saszy walkę wygrali pretendenci. I widokiem celebrujących heeli zakończyliśmy dzisiejsze Raw. Przyszedł czas na pierwszy dzień dwudniowego eventu NXT Great American Bash. Pierwszą walką był Elimination Fatal 4-Way o miano pretendentki do tytułu kobiet NXT. W walce udział wzięły Tegan Nox, Dakota Kai, Mia Yim i Candice LeRae. Pierwszą wyeliminowaną zawodniczką była Candice LeRae, przypięta przez Mię Yim. Nie dało jej to jednak dużo, ponieważ następnie to ona została wyeliminowana przez Dakotę Kai, która przypięła Yim roll-upem. W finale Tegan Nox pokonała Dakotę Kai i tym samym zyskała miano pretendentki do tytułu kobiet NXT. Po tej walce zmierzyli się ze sobą Oni Lorcan i Timothy Thatcher. Walka była pełna różnych wymyślnych dźwigni, które miały podkreślić postać Tima. I po 10 minutach to on wyszedł z pojedynku zwycięsko. Wygrał dzięki Fujiwara Armbarowi, którego wykonywał na Lorcanie przez jeszcze kilka sekund po walce. Następnie czekała nas najważniejsza walka tego wieczoru, czyli handicap match między Rheą Ripley a Aliyah i najpotężniejszym wrestlerem na świecie, Robertem Stone'em. Stypulacja polegała na tym, że jeżeli Rhea Ripley przegra, to będzie musiała dołączyć do Robert Stone brandu. Ostatecznie Rhea udało się wyjść zwycięsko, jednak trzeba przyznać, że było to najprawdopodobniej największe wyzwanie w jej karierze. Ostatnią walką przed main eventem był strap match między Roderickiem Strongiem i Dexterem Lumisem. Ta walka miała ostatecznie zakończyć rywalizację tej dwójki. A właściwie była to forma terapii dla Stronga, który doznał mocnego uszczerbku na psychice po tym, jak Lumis zamknął go w bagażniku samochodowym na 12 godzin. Panowie dostali aż 16 minut walki, która ostatecznie zakończyła się wygraną Dextera pomimo interwencji Bobby'ego Fisha. Zmusił on przeciwnika do poddania się, zapinając mu swój submission i dodatkowo podduszając skórzanym pasem. Później byliśmy świadkami kolejnego proma mistrza NXT Cruiserweight Santosa Escobara. Stwierdził on, że niegdyś Lucha Libre znaczyło więcej. Kiedyś bycie luchadorem wiązało się z wielkim zaszczytem. Obecnie jednak wszystko sprowadziło się do gości w maskach robiących fikołki. Dlatego też Santos razem z Hakeemem Wildem i Raulem Mendozą jako El Legado del Fantasma od nowa zdefiniują Lucha Libre. Cofną się aż do korzeni aby na nowo zbudować swoje dziedzictwo. Wtedy przerwał mu Drake Maverick i od razu rzucił się na Santosa, jednak zaraz został spacyfikowany przez Wilda i Mendozę. Wtedy na pomoc przybyli Tyler Breeze i Fandango i przegonili Latynosów z ringu. Za tydzień odbędzie się Six-Man Tag Team Match między El Legado del Fantasma a Drake'em Maverickiem i Breezango. W walce wieczoru mistrzyni NXT Io Shirai zmierzyła się z mistrzynią Women's Tag Team Sashą Banks. Pod koniec walki Bayley chciała pomóc Saszy, jednak wdała się w kłótnię z sędzią. Dzięki temu spod ringu mogła pojawić się Asuka, która splunęła Banksowej w twarz zieloną cieczą. I dzięki temu Io mogła odnieść zwycięstwo. Pierwszy dzień AEW Fyter Fest rozpoczęliśmy od tag team meczu. Zmierzyli się w nim Luchasaurus i Jungle Boy oraz MJF i Wardlow. Jednak przed samym starciem Maxwell musiał powiedzieć coś od siebie. Stwierdził, że normalnie nie chciałoby mu się po raz kolejny użerać Jurassic Express. Jednak teraz AEW jest na wojnie o ratingi i nikt nie może lepiej pomóc dogonić W niż sam MJF. Był to chyba pierwszy raz, gdy w programie AEW ktoś tak otwarcie nawiązywał do rywalizacji z NXT. Później jednak przeszliśmy do samego pojedynku i po kilkunastu minutach, całkiem zaskakująco, starcie wygrali Jurassic Express. A udało im się to, ponieważ gdy Wardlow trzymał Luchasaurusa, MJF założył na swój palec diamentowy pierścień. Jednak Luchasaurus w porę uniknął ataku i Maxwell zaatakował Wardlowa. Dzięki temu Luchasaurusowi udało się go przypiąć i zaliczyć całkiem spore zwycięstwo. Następnie odbyła się pierwsza na gali walka mistrzowska, a było to starcie o tytuł kobiet między broniącą Hikaru Shidą a Penelope Ford. Jednak żeby było zabawnie, jeszcze przed startem walki Kip Sabian został zbanowany z okolic ringu. Niezadowolony z takiej decyzji sędziego, Sabian zabrał ze sobą kendo stick Shidy. To jednak nie stanęło mu na drodze, aby zainterweniować pod koniec pojedynku. Kiedy Ford rozpraszała sędzię przy barierkach, do ringu wślizgnął się Sabian z kendo stickiem. Jednak został on szybko skontrowany i ostatecznie to Kip dostał kijem w łeb. Kilka chwil później Shida przypięła Penelope, zaliczając udaną obronę. Kolejnym starciem była walka o tytuł TNT. Cody bronił swojego mistrzostwa przeciwko Jake'owi Hagerowi. Pod koniec walki doszło do licznych interwencji ze strony żony Hagera, Arna Andersona i nawet Dustina Rhodesa. Walka zakończyła się po tym, jak Jake zapiął przeciwnikowi dźwignię, jednak Cody przekształcił to w sprytny roll-up i wygrał walkę z zaskoczenia. Niezadowolony wynikiem Hager znokautował sędziego po walce. Później odbył się kolejny pojedynek tag teamowy między Santaną i Ortizem a Private Party. Dopiero na gali dowiedzieliśmy się, że zwycięzcy tego starcia zawalczą za tydzień o tytuły AEW Tag Team. Pojedynek wygrali Private Party i to oni zmierzą się za tydzień ze zwycięzcami dzisiejszej walki wieczoru. Warto dodać, że dzisiaj za stołem komentatorskim zasiadł również Chris Jericho. Jednak podczas walki Ortiza i Santany i Private Party do składu dołączył również Orange Cassidy. Jednak w praktyce oczywiście nie wydobył z siebie żadnego słowa. Rozwścieczony Jericho rzucił się na Cassidy'ego po walce, Jednak szybko został powstrzymany przez innych członków rosteru. Jak wiemy, za tydzień obaj panowie zmierzą się ze sobą w walce 1 na 1. Następnie dowiedzieliśmy się, że walka, która miała odbyć się tydzień temu, zostaje przełożona na 15 lipca. Chodzi oczywiście o walkę o tytuł AEW między Johnem Moxleyem a Brianem Cage'em. Jest to rzecz jasna spowodowane tym, że mistrz AEW jest obecnie poddawany kwarantannie i nie może się zjawić za tydzień. Dowiedzieliśmy się jednak, że za 2 tygodnie również nie odbędzie się zwykłe Dynamite, a specjalne wydanie pod nazwą Fight for the Fallen. W końcu przechodzimy do walki wieczoru, czyli starcia o tytuły AEW Tag Team. Kenny Omega i Adam Page bronili swoich mistrzostw przeciwko Best Friends. Przed walką pretendenci dostali jeszcze dodatkowe wsparcie, ponieważ zostali podwiezieni przez mamę Trenta. Na dodatek przed wejściem na ring Trent dostał jeszcze buziaczka od mamusi, więc mieli wyraźną przewagę. Niestety ostatecznie to mistrzowie byli górą i to oni za tydzień zmierzą się z Private Party. Po walce na ring przyszli FTR i poczęstowali zwycięzców piwem. Hangman oczywiście nie odmówił, jednak Kenny wylał podarowane piwo na matę. Później dołączyli do niego Young Bucks i show zakończyliśmy spięciem między trzema drużynami. SmackDown rozpoczęliśmy od wywiadu z Mattem Riddlem. Został on zapytany o to, jakie to uczucie odnieść zwycięstwo nad taką legendą, jaką jest AJ Styles. Original Bro stwierdził, że szanuje on Stylesa, jednak AJ chyba lubi go trochę mniej. Jednak późniejsze celebrowanie z takimi postaciami jak Daniel Bryan czy New Day to niesamowite uczucie i mógłby się do tego przyzwyczaić. Później opowiedział nam, dlaczego nigdy nie nosi butów. Mianowicie, gdy w dzieciństwie pojechał na wakacje do Wisconsin, często bawił się w basenie, po czym wychodził na dwór i bawił się w śniegu. I tak ciągle latał w te i we w te. Aż w końcu przebywał na śniegu za długo i doznał odmrożenia. Myślano nawet nad amputacją jego stópek. Od tego momentu Riddle na przekór nie nosi butów nigdzie. Następnie pojawił się King Corbin i nazwał Riddla idiotą. Panowie wdali się w kłótnię i Matt chciał rozwiązać to w walce. Jednak Corbin stwierdził, że nie ma zamiaru dzisiaj walczyć, jednak Riddle zmierzy się dzisiaj z kimś innym. I tą osobą okazał się nikt inny, jak kochany przez nas wszystkich Jar Jar Morrison. Po 15 minutach zwycięstwo odniósł Riddle, przypinając Morrisona roll-upem. Po walce jednak został zaatakowany przez AJ Stylesa, jednak na pomoc szybko przybył Drew Gulak. Poprowadziło nas to do kolejnej walki między Stylesem a Gulakiem, a na szali zawisł tytuł interkontynentalny. To starcie było nieco dłuższe niż poprzednie, ponieważ trwało aż 17 minut. Jednak oczywiście zakończyło się zwycięstwem mistrza Intercontinental AJ Stylesa. Następnie w ringu pojawiły się mistrzynie Women's Tag Team Sasha Banks i Bayley. Bayley powiedziała, że tydzień temu po SmackDown zadzwonił do niej sam Undertaker. Powiedziała, że Taker był zażenowany, że wszyscy oddali mu taki hołd, skoro to Sasha i Bayley są najlepszym elementem show. Dlatego też zaraz po tych słowach otrzymaliśmy tribute video w stronę Saszy i Bayley. Niestety nie wszyscy byli zachwyceni tym filmem I na stage'u zjawiły się Alexa Bliss i Nikki Cross. Dowiedzieliśmy się od nich, że Nikki jest obecnie 325. w kolejce do tronu Wielkiej Brytanii. Panie wdały się w dyskusję, która doprowadziła do walki między Alexą Bliss a Bayley. Walka jednak zakończyła się dyskwalifikacją po tym, jak Nikki Cross rzuciła się na mistrzynię SmackDown. Kolejną walką było starcie Shinsuke Nakamury z Kofim Kingstonem. Ostatecznie walkę wygrał Japończyk. Po walce Cesaro wyjął już stół spod ringu, jednak Big E nie pozwolił mu nic zrobić Kofiemu. SmackDown zakończyliśmy toastem dla Jeffa Hardy'ego organizowanym przez Sheamusa. W ringu znalazł się barman z masą przygotowanych trunków. Niestety Sheamus nie zjawił się osobiście i pojawił się jedynie na Titantronie. Sheamus powiedział, że Jeff jest ćpunem i nigdy się to nie zmieni. I właśnie za to wzniósł toast. Jeff jednak zamiast wypić szampana postanowił zaatakować barmana. I widokiem Jeffa Hardy'ego wykonującego Swanton Bomb na barmanie zakończyliśmy SmackDown. Z naszej strony to już tyle, a jaka tygodniówka podobała wam się najbardziej w tym tygodniu? Bardziej podobało wam się Fyter Fest, czy może Great American Bash? Dajcie nam znać w komentarzach. Wpadnijcie również na nasze profile społecznościowe i grupę na Facebooku. Trzymajcie się i cześć!